Siemaneczko widzowie, mamy nowy evencik na CSGOskins, tutaj z influencerami, dosyć ciekawe, nowe skrzyneczki. No to co? No to 5 dyszek do kostki, no a jak? No a jak? Potestujemy sobie tych do 5 dyszek, zobaczymy, czy będzie nam coś z nich dropić, jak to co odcinek z CSGOskins, do wygrania są skiny dla was. Więc co, 2 P250, co trzeba zrobić, żeby wygrać? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście wbili z kodem ELzard na stronkę. Z kodem ELzard, jak wbicie na stronkę, dostaniecie 2 zł i 10 groszy za friko na start, więc bardzo dobra, spoko opcja. Mnóstwo metod płatności, polecam serdecznie, jakąś kartą, skinki, paysafe cardy. Bardzo dużo tego jest. Przy okazji jeszcze, jak wbijecie za 10 ziko z moim kodzikiem, to za każde wbicie z 10 ziko możecie wygrać któregoś z tych skinów, a trochę tych skinów jest, więc polecam, 3 osoby już wygrały. Zapraszam. Jeszcze macie daily case'a na stronie, bardzo spoko opcja. Trochę tego jest evencik, ale my co, już bez przedłużania lecimy. Lecimy.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
5 dyszek i oczywiście pomulimy cię te skrzyneczki, tak, eventowe. No wywalimy sobie te dwie, tą jedną, tą trochę droższą, też za dwie dyszki, to ona jest tutaj, tą i to rzućmy tam, no jeszcze możemy, dobra, zróbmy coś takiego. Tu mamy 5 skrzynek, w sumie 4 osoby, wszystkie nowe i lecimy. Lecimy coś takiego, klasycznie zaraz sobie dodamy Isamu tutaj, bo jakby tak bez Isamu to nie bitwy były, to nie bitwy były. Pyk, bot Alex, a nawet nie trzeba, już ktoś do nas dołączył, no i lecimy z tym, zobaczymy, coś tutaj nam fajnego poleci. Okej, w sumie dobry drop już w pierwszej skrzynce, tylko to akurat ta tania skrzynka, więc tak naprawdę wiecie, no tutaj nam to jakoś strasznie przewagi nie robi. Teraz to będą te droższe skrzynki, więc tutaj fajnie by coś nam poleciało i żebyśmy sobie jakąś przewagę wyrobili. Oj, ta petka trochę kosztuje, no właśnie. Chociaż u nas też nie najgorzej. Najdroższa skrzynka, uwaga. No i pan chyba tutaj Hans tu wygra. Wychodzi na prowadzenie, my jesteśmy ostatni, nie? Z pierwszego miejsca na ostatnie. No i raczej my to już przegramy. No niestety, ale powiem wam, że naprawdę dobre dropy. 207 ziko z bitwy za 5 dyszek. Naprawdę ładnie, naprawdę ładnie poleciało. Polećmy jeszcze raz na 4 tutaj osoby. Jeszcze raz spróbujmy sobie szczęścia. W tamtej bitwie niestety się nie udało. Pyk i samku dajmy sobie. Klasyk, Michael, Alex. O, znowu ktoś nas dobił. Szybko dobijają ludzie o takiej godzinie. Fajnie, fajnie, to się może podobać. To się może podobać nam. I zobaczymy, co tutaj będzie nam dropić. Ice Cap. Okej, czy to super na nas robi wrażenie? No, Ice Capik po prostu poleciał. Może być. SSG, to już trochę lepiej. Fever Dream, Fever Dream, no. Lepszy skinek, lepszy skinek, okej. Ten Famas też dosyć spoko, ale tutaj, no, nadrabia pan Michał.
Kurczę, to nie jest drogie. No, lipka. No dobra, spróbujemy jeszcze raz taką bitwę. I jak nam nie siądzie jeszcze raz ta bitwa, to może zrobimy coś jeszcze innego. Pyk, mam jeden pomysł, czyli zrobić z tych najtańszych, tych za 4 coś po prostu, nie walnąć sobie takiej bitwy dużej. Dużo osób dobija. Zdążymy dać Isamu? Zdążymy, dobra. Isamku jest zbity. I jak ta bitwa nam nie wyjdzie, to zrobimy sobie jeszcze jedną taką z tych tanich skrzyneczek. To Good Knife Fate jest do zdobycia, słuchajcie, Good Knife Fate, jakby Good Knife Fate poleciał, no, nie wiem, czy ktoś z was byłby obrażony, ja nie byłbym oczywiście, więc no, liczmy, liczmy, że tak może się wydarzy. Może, może oczywiście. Mam taką nadzieję. No i Samu póki co tutaj dominuje, ale spokojnie, najdroższa skrzynka, teraz. Teraz nam coś poleci, to ile? No nie, nie, nie dogonimy tego alimenciarza chyba. No niestety, niestety, taka bitwa nam nie wychodzi. Ogólnie to dobra jest ta bitwa, bo zajebiście dropi, zobaczcie, że bardzo fajne wygrane są, ale nie dzisiaj dla nas, nie dzisiaj dla nas. Dobra, to zróbmy coś takiego po prostu. O kurwa, trochę tych skrzynek jest, powiem wam. Że coś tutaj otworzymy. 12 tych małych skrzynek. No i co? I challenge do kosy. No fajnie byłoby dzisiaj tą kosę wygrać, ale zaraz zerkniemy sobie. Same nowe skrzyneczki. Wbił tu nas jakiś użytkownik. Dwa bociki, bot Isamu, bot Michael. I zobaczmy, czy dzisiaj mamy brak farta, czy dzisiaj coś jednak farta mamy. Pierwsze dropy nawet dobre, nawet do tego Isamu też poleciało ładnie. Skurwiel, jaki jest ostatnio mocny, powiem wam. Jaki jest on mocny ostatnio. Ciężko się z nim wygrywa, ale my dzisiaj tego dokonamy, mówię wam. Wierzę w to. Lecimy dosyć równo. W sumie to każdy nie jest, nie ma jakiejś tragedii, każdy dosyć równo. To jeden drop może zaważyć, no właśnie, tak jak o tym właśnie mówię. Jeden drop i tutaj wysuwa się użytkownik, który był na trzecim miejscu na pierwsze, więc tak naprawdę tutaj wszystko może się wydarzyć. 7 skrzyneczek do końca. Więc tutaj jeszcze jest kalma. Póki co jest kalma. W jakichś ostatnich trzech będę już patrzył, co się dzieje i kto wygrywa. No póki co przewaga zaczyna się troszkę robić. Nie będę oszukiwać. Pan Tessen coś tutaj coś wygrywa. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. 5 skrzynek, 5 skrzyneczek jeszcze. No, o! I o to chodziło, właśnie o tym mówiłem. I teraz my wygrywamy. I go emotkujemy. Pozdro. Ale no, nie ma co się tu śmiać jeszcze, bo tu jeszcze możemy to przegrać. Więc tak naprawdę to jeszcze zostajemy. Kalmę. O kurwa, no właśnie o tym mówiłem. No niestety, no niestety. O! Ho, ho! A jednak my, czyżby, widzowie, czyżby tak zostało? Lecimy po koskę na tym odcinku. Lecimy po kosyci. 207 ziko. Ja robię tutaj z tych nowych skrzynek, bo cię nowe testujemy. Jaka jest najdroższa to nowa? To nie, to było coś droższego. Mystery Case? To było to? Czekajcie, aż sprawdzę, wejdę na ten. Tak, Mystery Case, okej. I ile on tam kosztował? Czy on kosztował 210, czy mi się wydawało właśnie równe?
Tak, dobra. Lecimy. Trzy osoby. Jak nam siądzie, to mamy wygraną. Jak nam nie siądzie, to nie mamy. Fajnie, bo jakby siadło, byśmy mieli tutaj już koskę, ale zaraz zobaczymy. Szczęście nam powie, czy my wygrywamy koseczkę w tym odcinku, czy nie. Pyk, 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 pyk. Uwaga. Mamy to, czy nie? Mamy to, ale kostki tu nie ma. Ale nam pechowo dało. Boże. Tragicznie nam dało. Dobra, zróbmy coś innego. Zróbmy to nie z tych, tylko zróbmy z tych. Na trzy ich nie otworzymy. To dajmy sobie na dwa i dorzućmy do tego. Dorzućmy do tego to. I daj na trzy osoby, daj na trzy osoby, ale lipka, że tam tak słabo oddało, bo tak naprawdę to do kosy to lekko lepszy drop, tam stówki nam brakowało z groszem i byśmy mieli kosę. No dobra, no to jeszcze raz. Trzeba troszkę podryzykować. Zobaczymy. No tu w pierwszym nic specjalnego dla nikogo nie poleciało, nie oszukujmy się. Druga skrzynka, druga skrzynka. Ty, też nic specjalnego dla nikogo. No, powiem wam, że lipnie, lipnie. Spadamy z budżetu o dziwo. No i przegrywamy. No niestety, czasami tak bywa. No ale było ładnie, no dwie stówki nam się udało zrobić dzisiaj z 50, ale szkoda, że nie udało się nam dobić. To było tyle, zapraszam do subskrybowania kanału, po więcej takiego kontentu, wbijajcie też na inne odcinki z CSGOskins. Cześć, cześć.